Witam wszystkich, tutaj Krzysiekwer, a to gra Far Cry 3. Ruszamy na Vassa. W ostatnim miejscu tam skończyliśmy na górze. A teraz pora ruszyć na obozowisko Vassa i trochę się z nim pobawić, z jego ludźmi. Nie znoszę tej misji, przyznam, wcześniej ją przechodziłem i miałem problem z pewnym momentem. Mam nadzieję, że teraz tego problemu nie będzie i uda mi się tego Vassa bez problemu zabić. Od razu topimy gościa i koniec. Spinaczka. Świetnie. Ale jeszcze popatrzmy trochę na umiejętności, bo wiem, że można było więcej dodać. Przeładowanie jakby było szybsze, jakby się jeszcze dało. A segment zdrowia się zawsze przyda. I jeszcze segment zdrowia, dobra. Co mamy tu? O, dobra. Przeładowanie szybsze. Większe kwoty. Sprzedawaj albo anuluj to. Na razie anuluj. I będziemy biegać szybciej. I na razie to starczy. Dużo jesteśmy wymalowani, wydzierani. Dobra. Przyda się to. Zostawcie kobietę, ludzie. Dobra, spoko, ocaliłem, ocaliłem. Teraz się snajperka przyda. Tam gość jest. Nie widzę więcej gości, ale widzę. Ale gdzieś tu są psy. Pies padł. Snajpera. Pięknie.
Dobra, kolejny padł. Nie wiem, skąd strzela. Chciałbym widzieć strzały, dobra, jest tam. Dobra, przeładujmy wszystko. Przeładujmy to. Przeładujmy to. Jakaś impreza jest. Na na, na na, na na. Spinaczka, szybko. Nieźle. Macie też trochę. Ostatnio Citra, dzisiaj to dobra. I get freaky. Fajna nutka. Dobra, ale my idziemy.
Surprise, motherfuckers.
WTF.
You didn't think I knew you were coming, right? I am so disappointed! You showed so much promise, Jason!
Fuck.
So much fucking promise!
Właśnie, nie mam nic ten. Wykonywanie przedmiotów. Lecznice. Dużo wykonałem, aż jedną. Fuck, spadłem. Gdzie mam iść? Wszystko płonie. Gdzie mam iść? Tam. Fuck. Fuck. Uciekaj.
10 grand to the first motherfucker that get me Jason Brody's nutsack.
Dobra. Chcesz?
Oh, Jason, Jason, Jason. You come to fuck with me in my own house for a bitch! For Citra!
Dobra. Rozwalił Tigera, to jest źle. Dobra. Wiem, że gdzieś są tam. Fuck. Masz. W heada. Masz. Leżeć. Leż.
O kurde, jest ich tu trochę. Głowę to mu chyba rozpieprzyło całkowicie.
Don't worry, hermano. Don't worry. I don't like my family either. When you meet me, okay, when you see me, you better thank me.
To był tygrys. I tu był.
I mean, look at you. Stupid motherfucking white boy. You come here in my fucking jungle, and you think you're fucking warrior. You think you know what it takes to fucking kill.
WTF.
Vass! Vass, where are you? Come! Peekaboo, motherfucker.
Jebnie! Z noża. O fuck. Czyżbym zginął? Coś mam odlot? O co chodzi? Czyż pierwszy raz Vass mnie pokonał? Wtedy wiem, że nie, ale... WTF.
Who are you, Jason? What kind of man are you?
O w mordę, coś jesteśmy w swoim umyśle. No to oczywiście z gry.
I am the balancing point.
I zaś cycki.
Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger. But hermano,
Dobra.
You are strong, powerful.
are you enjoying my sister's company? Huh? She's gonna make a
On jest porąbany, naprawdę.
You're so fucked up, Jason. Come on, pull the trigger. Come on, motherfucker.
No naciskam! Czemu nie strzela?
You are me, and I am you.
A strzelił. Fuck! Fuck!
Why won't you die?
Nie znoszę tej misji. Przynajmniej tego momentu. Jesteśmy tak blisko. Przeładuj, przeładuj, już lecimy.
Jesteśmy blisko z tego co widzę. Fucking shit, hell. Jesteśmy bliziutko. Kurde, udało mi się to tak za pierwszym razem. Świetnie się czuję. I patrzcie na to! Dup, i Vass nie żyje. I o to chodzi. Pięknie. Pięknie.
Citra, I won.
Pięknie. I pokonaliśmy Vassa. Ale sami jesteśmy ranni. Sami jesteśmy ranni, ale udało się. Znajdź i zabij Vassa. No przecież completed. Jest pięknie. Można powiedzieć połowa gry za nami. Ale tylko można powiedzieć. Nie, no w sumie jeszcze został Hoyt do zarąbania. Vass jest zarąbany, Hoyt został do zarąbania. Nie ma źle.
Jason.
No, ładowanie długo trwa. <coughs> Przepraszam. Co to? Co to przed nami Citra? Czy mi się wydaje?
You fought well, warrior. Arise. Enjoy your victory.
She's gonna make a warrior out of you.
Pięknie.
You are so fucked, Jason.
Vass is dead.
No, aż nas chyba pozbierali stamtąd, czy nie? Wydaje mi się, że jesteśmy w świątyni. Pięknie, Vass zginął. Ona nas uzdrowiła na pewno.
He left me.
Tej wody tam nie widać, ale trudno. A nie, widać, to już widać.
The tribe, his birthright. Hoyt Volker lured him away with money, drugs.
Długo trwa zapisywanie.
He became a monster, but he was still my brother.
Hoyt will pay for what he has done. To you and to my brothers, I will bring you his head.
What of your friends?
Ale ma dziary.
They'll take a boat back. I'm staying with you.
I'm pleased to hear that. How will you kill Hoyt?
I met a spy named Willis who can sneak me onto Hoyt's Island.
No.
Clever. The racket will miss you not being here.
Oj tam, oj tam. Są ważniejsze sprawy na głowie.
Oh, will they?
Kobito.
Return to me. To my people. Soon.
Dobra. No to zapisywanie coś takie długie, nie wiem, czy się zacięło, czy co. Co teraz? 226 metrów, wydaje mi się, że wyjdź, opuść świątynię Citry. Dobra, lecimy. Czemu to zapisywanie się zacięło? Nie mam pojęcia. Wysoko skaczę. <laughs> Jumper. <laughs> Się przewaliłem. Lecim, lecim, lecim. Cały czas lecim. Wow, i znowu się przewaliłem. O!
Jason, you're leaving so soon.
Trochę pijany.
Dennis,
Hehehe. Denis, Denis.
You're busy working with Citra?
Fajnie gada. Ale pijany. Jeszcze jedną flaszeczkę, jeszcze jedną flaszeczkę.
We are not unlike each other, you and I. I was once an immigrant to the United States.
Dobrze, dobrze.
I worked as a mechanic in a garage.
Ale to zapisywanie to coś ścięte.
He tried to make fun of my accent. The owner, he tried to pay me less than the other mechanics.
Bo już się trochę wylałeś.
They were not as skilled. I, who was raised among the generals of Liberia, they tried to treat me less than them.
Nie przewróć się, chłopie.
But I know who I am.
Co to mi palcem tutaj przed nosem wymachujesz, chłopie?
Look at me now. Citra, she has freed me.
She is with me.
Git. Cieszę się.
Yeah. <laughs> Good luck on your fortune. <laughs> I mean, your mission. Yes. This bottle is empty. I need another one, please. Quickly.
XD. Dobra. Trz. I tak go popchnąć. Dobra, staczaj się bardziej. Wyszliśmy, opuściliśmy świątynię. Nasz samochodzik stoi w pięknym stanie. A więc w tym odcinku to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Vass już jest pokonany. Teraz pora na Hoyta. Co nastąpi po dłuższym czasie, bo trzeba przenieść się na kolejną wyspę. Więc zapraszam do śledzenia kolejnych odcinków. Trzymcie się. Cześć!